Przygotuj się na niezwykłe wydarzenie, które już w tym miesiącu zmieni Twoje życie. Otrzymałem objawienie o godzinie 1:32 nad ranem, zaraz po zakończeniu moich modlitw. Pan objawił mi coś głębokiego i znaczącego, a teraz podzielę się z Tobą każdym szczegółem tej wizji. Została ona skrupulatnie zapisana, aby zapewnić dokładność boskiego przesłania. Przyjrzyjmy się wspólnie temu, co zostało objawione. Zwykle poświęcam swój czas na modlitwę między północą a trzecią nad ranem. Ostatniej nocy, po modlitwie od północy do pierwszej, poszedłem spać, a wtedy otrzymałem jasną wizję od Pana. Jezus nauczał nas, abyśmy regularnie się modlili, a patrząc na Jego życie zauważymy, że intensywnie poświęcał się modlitwie nocą i o świcie. Zanim przedstawię przesłanie od Pana, zacytuję kilka wersetów ilustrujących tę praktykę. Zanim Jezus wybrał swoich uczniów, wycofał się na modlitwę w nocy. Nie zrobił tego po południu ani rano, lecz wybrał noc, aby połączyć się z Bogiem. Biblia opowiada w Ewangelii Łukasza, rozdział 6, wersety 12 i 13, że Jezus udał się na górę, aby spędzić całą noc na modlitwie. O świcie zawołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których nazwał apostołami. Ta nocna praktyka modlitwy nie była tylko nawykiem, lecz głęboką lekcją, jak powinniśmy organizować nasze życie. Jezus wiedział, że w ciągu dnia będzie musiał poświęcić się pracy, polegającej na zbieraniu swoich uczniów, czego nie mógł zrobić w nocy. Używał ciszy nocy, aby wzmocnić się duchowo, przygotowując się do codziennych aktywności. Ten biblijny przykład podkreśla znaczenie modlitwy nocnej w osiąganiu głębszego wzrostu duchowego. Dlatego ważne jest, aby zarezerwować czas na modlitwę w nocy, tak jak robił to Jezus. Ten nawyk nie tylko wzmacnia twoją duchowość, ale także przygotowuje cię na codzienne wyzwania z większą jasnością i determinacją. Jeśli wierzysz w moc modlitwy i chcesz otrzymać więcej takich wskazówek, zapisz się na kanał już teraz i dołącz do nas w tej podróży duchowego wzrostu. Czytając dalej pismo, znajdziesz wiele okazji, w których Jezus wybierał modlitwę nocą, zamiast w ciągu dnia. Ta praktyka nie była jedynie rutyną, lecz koniecznością, ponieważ w ciągu dnia głosił i ratował duszę. Czas poświęcony na nocne modlitwy ujawnia głęboką prawdę duchową. Noc jest okresem, kiedy Królestwo Duchowe objawia się w sposób bardziej intensywny, pozwalając na głębsze objawienia i znaczące połączenia z Panem. Dlatego modlitwa nocna staje się kluczowa dla bardziej wzbogacającego życia duchowego. Jako chrześcijanie musimy rygorystycznie przestrzegać nauk Biblii. Istnieją jednak aspekty, które nie są bezpośrednio wspomniane w Piśmie i wymagają boskiej mądrości, aby je zrozumieć. Na przykład Biblia nie zajmuje się bezpośrednio tematami takimi jak masturbacja, co może skłonić niektórych do błędnego przekonania, że taka praktyka jest dopuszczalna. Tutaj wielu popełnia błąd, ponieważ brak bezpośredniego odniesienia nie wyklucza potrzeby rozeznania.
Dzięki mądrości Bożej rozumiemy, że takie praktyki jak masturbacja są uważane za niemoralne, nawet bez bezpośredniej wzmianki w Biblii. Rozeznanie duchowe jest niezbędne do zrozumienia tych aspektów, które nie są wyraźnie napisane. Dlatego błędem jest sądzić, że wszystko, co nie jest wyraźnie wspomniane w Piśmie, jest dopuszczalne. Obecność Ducha Świętego w naszym życiu jest kluczowa dla zdobycia potrzebnego rozeznania w interpretacji tych złożonych kwestii. Wielu chrześcijan nie dostrzega tego i odrzuca przesłania, których nie znajdują bezpośrednio w Biblii. Właśnie w takich sytuacjach rozeznanie duchowe staje się nieodzowne dla głębszego zrozumienia boskich zasad. Teraz dochodzimy do sedna dzisiejszego przesłania, które jest skierowane do konkretnej grupy odbiorców. Bóg objawił, że tylko niektórzy będą gotowi na przyjęcie tego przesłania. Jeśli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości co do tego, co zamierzam przekazać, zrozum, że to próba diabła, aby odciągnąć cię od prawdy. Przedstawię teraz wizję, którą otrzymałem. Wyobraziłem sobie rozległe pole przypominające zadbaną i dobrze utrzymaną farmę. Było tam wiele osób, każda z nich trzymała nasienie w ręku. Zaczęli sadzić nasiona w ziemi, a po zakończeniu odeszli. Kiedy wrócili, aby sprawdzić, nie znaleźli żadnych oznak kiełkowania. Brak wyników wywołał zniechęcenie i wielu się wycofało. Proces ten powtórzył się 7 razy, a liczba uczestników zmniejszała się za każdym razem. Podczas 8. wizyty wydarzyło się coś zaskakującego. Każda osoba znalazła duże, owocujące rośliny gotowe do zbioru, które wyrosły natychmiastowo. Ta wizja symbolizuje znaczenie wytrwałości i wiary. Często zbiór duchowy może wydawać się opóźniony i niewidoczny, ale wytrwałość w praktykach duchowych prowadzi do wielkich rezultatów. Jest to potężne przypomnienie, że nawet gdy wyniki nie są od razu widoczne, wierność i ciągłość w naszej wierze doprowadzą nas do obfitego żniwa. Pan objawił mi coś głębokiego na temat ludzi, których widziałem sadzących nasiona w ziemi. Ci ludzie reprezentują dzieci Boże, które od początku roku 2024 złożyły całą swoją nadzieję w Nim. Od początku roku pokładali swoją ufność i wiarę wyłącznie w Panu, nie uciekając się do ludzkich rozwiązań. Każde nasienie, które zasadzili, symbolizuje tę nadzieję i niezachwianą ufność w Bogu. Powroty, aby sprawdzić kiełkowanie nasion, symbolizują miesiące roku 2024. W pierwszym miesiącu styczniu te dzieci Boże spodziewały się natychmiastowych rezultatów, ale niczego nie znalazły. Kontynuowali powroty miesiąc po miesiącu, aż do lipca, nie otrzymując oczekiwanych odpowiedzi. Wielu chrześcijan, jak ty i ja, przeszło tę drogę modlitwy od stycznia do lipca, oczekując błogosławieństw i odpowiedzi, które wydawały się nie nadchodzić.
Ósma wizyta, która symbolizuje sierpień, jest kluczowa. Pan objawił, że sierpień będzie momentem zbioru owoców całej nadziei i modlitwy od początku roku. Każde błogosławieństwo, na które czekałeś, czy to uzdrowienie, nowa szansa na pracę, sukces na egzaminach lub jakiekolwiek inne szczere pragnienie, ujrzysz jego spełnienie w sierpniu. Jednakże nie wszyscy doświadczą tego żniwa. W wizji tylko niektórzy widzieli, jak ich nasiona owocowały, podczas gdy inni zrezygnowali po drodze. Zadaj sobie pytanie, ile razy w tym roku prawie zrezygnowałeś z wiary? Wielu porzuciło nadzieję zaraz po pierwszej próbie w styczniu, rozczarowani brakiem odpowiedzi. Inni próbowali ponownie w lutym, ale bez sukcesu również zrezygnowali. Wiele osób porzuciło wiarę, ponieważ nie wróciło, aby zobaczyć postęp nasion. W sierpniu tylko niewielka grupa nadal wierzyła, powracając, aby sprawdzić wzrost swoich nasion. Dlatego to przesłanie może nie być dla wszystkich, ale dla tych, którzy utrzymali swoją wiarę w Panu. Pan poprosił mnie, abym upewnił się, że jeśli wytrwałeś w swojej wierze i nadziei, nawet nie słysząc Jego głosu ani nie widząc namacalnych objawień, kontynuuj. Od stycznia niektóre osoby nie usłyszały odpowiedzi ani nie zobaczyły znaków od Pana, ale wciąż wierzyły w Jego obietnice. Teraz, wchodząc w sierpień, nadszedł czas, aby oczekiwać obfitego zbioru. Jeśli borykałeś się z chorobami lub trudnościami, Bóg obiecuje, że zbiór Twoich modlitw i nadziei nastąpi w tym miesiącu. Dla tych, którzy utrzymali swoją wiarę, Pan przypomniał mi potężny werset z Księgi Habakuka, rozdział 3, wersety 17 do 19. Biblia opisuje sytuację, w której nawet jeśli nie ma owoców na winoroślach, zbiory oliwek zawiodą i pola nie przyniosą pszenicy. Powinniśmy nadal radować się i cieszyć się w Panu, naszym Zbawicielu. Werset 17. Chociaż figowiec nie zakwitnie i nie będzie owoców na winoroślach, chociaż zbiory oliwek zawiodą i pola nie przyniosą pszenicy. Werset 18. Jednakże będę się radować i cieszyć, ponieważ Pan jest moim Zbawicielem. Werset 19 mówi, że Wszechmocny Pan daje mi siłę, czyni mnie pewnym i utrzymuje mnie na wysokościach. Te wersety odzwierciedlają doświadczenie tych, którzy potrafili czekać na Pana. Mimo trudności i braku widocznych rezultatów, zachowują swoją radość i zaufanie do Boga. Wizja i przesłanie, które dzielę, są zachętą, abyś pozostał mocny w swojej wierze, ponieważ żniwo jest bliskie, a twoje nasiona są gotowe do obfitego owocowania. Dziś zwracam się do ciebie, który doświadczyłeś wyzwań i zachowałeś nadzieję w Panu. Jeśli wpisujesz się w ten profil, wiedz, że zgodnie z boskim przesłaniem, które otrzymałem, sierpień będzie miesiącem obfitego zbioru dla ciebie. Nawet w obliczu przeciwności i niepowodzeń od początku roku, Bóg zapewni obfity zbiór. Może zacząłeś projekt lub nową drogę w styczniu, napotkałeś trudności i frustracje. Jeśli wciąż zmagasz się z wyzwaniami, z nadzieją zakorzenioną w Bogu, przygotuj się na wielką zmianę.
Pozostań mocny i radosny, nawet gdy oczekiwane rezultaty wydają się odległe. Biblia uczy nas, że nawet w obliczu wielkich wyzwań zachowanie radości w Panu jest kluczowe. Jeśli zachowałeś wiarę i radość w swojej drodze, nawet gdy sprawy nie układały się zgodnie z planem, boska obietnica jest jasna. Bóg da ci siłę i stabilność, czyniąc cię mocnym i bezpiecznym. Teraz zastanówmy się nad znaczeniem nadziei. Dla nas, chrześcijan, kluczowe jest zrozumienie, że nadzieja nie jest prostym zadaniem. Pan podkreśla potrzebę nadziei, ponieważ wielu szybko porzuca wiarę, czując się zawiedzionymi. Często kazania mogą obiecywać błogosławieństwa, ale rzeczywistość jest taka, że otrzymanie tych błogosławieństw wymaga cierpliwości i wytrwałości. Bóg nie działa jak ludzie. On prowadzi każdego z nas drogami, które wzmacniają nasze zrozumienie życia i wiary. Nadzieja w Panu jest procesem, który często wymaga czasu i głębokiego zaufania, zwłaszcza dla nowych nawróconych. Przyjrzyjmy się listowi do Rzymian, rozdział 4, wersety 18 do 22. Ten fragment doskonale ilustruje naturę nadziei. Abraham, nawet gdy nie było widocznych powodów do nadziei, zachował wiarę i stał się ojcem wielu narodów. Historia Abrahama to potężny przykład wytrwałości i niezachwianej wiary. Nawet gdy nie widział powodów do nadziei, nadal wierzył i czekał na obietnice Boże. Przeszedł lata oczekiwania i wyzwań, zanim zobaczył spełnienie boskich obietnic. Jeśli czujesz, że nie masz powodów, aby zachować nadzieję, pamiętaj, że wiara często jest aktem odwagi i zaufania w obliczu niepewności. Nawet gdy inni mogą kpić lub wątpić w twoją wiarę, nadal polegaj na Panu. Niezależnie od wieku czy sytuacji, historia Abrahama pokazuje, że nadzieja nie ma ograniczeń. Bóg działa dla ciebie, a obfite żniwo obiecane w sierpniu będzie nagrodą za twoją wytrwałość. Czy jesteś gotowy, aby otrzymać wszystko, co Bóg dla ciebie przygotował? W sierpniu będziesz świadkiem potężnej transformacji. Ci, którzy wątpili w ciebie i lekceważyli cię, zobaczą, jak prosperujesz w sposób, którego nigdy nie sobie nie wyobrażali. Bóg uczyni cię błogosławieństwem, a w sierpniu doświadczysz obfitości, która przekroczy twoje oczekiwania. Przygotuj się na miesiąc wielkich osiągnięć i błogosławieństw. Podziel się w komentarzach swoją gotowością do przyjęcia obfitości, którą Bóg zamierza wlać do twojego życia. Twoja wiara i wytrwałość zostaną wynagrodzone, a ty zobaczysz manifestację boskich obietnic w sposób wielki i zaskakujący. Reflektując nad wersetem 19, widzimy, że Abraham, mimo że miał prawie 100 lat, nie pozwolił, by jego wiara zachwiała się. Stawiał czoła rzeczywistości prawie martwego ciała i małej szansy na potomstwo z Sarą, ale jego zaufanie do Boga pozostawało niewzruszone. Ten przykład jest kluczowy dla nas, ponieważ pokazuje, że nawet w momentach głębokich trudności wiara może wytrwać. Jeśli zmagasz się z poważną chorobą, guzem lub jakąkolwiek wyniszczającą dolegliwością, możesz czuć się, jakbyś był na skraju śmierci. Jednak przesłanie jest jasne. Tak jak Bóg umocnił Abrahama, jest gotów ofiarować ci siłę potrzebną do przezwyciężenia twoich prób.
Werset 20 podkreśla, że Abraham zachował swoją wiarę i nigdy nie wątpił w boską obietnicę. Jego wiara przyniosła mu odnowioną moc i wielbił Boga z wdzięcznym sercem. Wiele osób nadal wątpi w boskie obietnice, nawet w obliczu dowodów, które pokazują coś innego. Jednak niezachwiana wiara Abrahama uczyniła go ojcem wielu narodów, zgodnie z obietnicą Bożą. Ten fakt jest dowodem na to, że boskie obietnice są nieodwołalne. Jeśli Bóg obiecał ci coś, nikt nie może powstrzymać spełnienia tego pragnienia. Bóg nie musi negocjować z nikim, aby spełnić swoje obietnice. Jeśli zdecydował, że cię pobłogosławi, błogosławieństwo to się spełni, niezależnie od okoliczności czy opinii innych. Niestety wielu chrześcijan popełnia kluczowy błąd. Chociaż twierdzą, że ufają Bogu, nadal szukają pomocy w ludzkich źródłach, a nie w Bogu. Jeśli modliłeś się o pracę, ale nadal polegasz na interwencji przyjaciela lub krewnego, odwracasz swoją ufność od prawdziwego źródła pomocy. Zaufanie musi być całkowicie złożone w Bogu, ponieważ tylko On może zrealizować to, co jest potrzebne. Zbliżając się do sierpnia, przygotuj się na obfitość błogosławieństw. W sierpniu Bóg obiecuje przemianę w twoim życiu, przynosząc nieoczekiwaną radość i obfite żniwa. Jeśli jeszcze nie doświadczyłeś zbawienia, kluczowe jest rozważenie tej decyzji teraz. Królestwo Boże szybko się zbliża, a powrót Jezusa Chrystusa jest nieuchronny. Jeśli jeszcze nie przyjąłeś zbawienia, nie odkładaj tej decyzji. Zbawienie nie opiera się na dobrych uczynkach ani hojności. Nawet jeśli prowadzisz wzorowe życie, bez zbawienia w Jezusie Chrystusie wciąż będziesz zagubiony. Prawdziwe zbawienie przekracza pozorną dobroć i jest niezbędne do zapewnienia sobie wiecznego przeznaczenia z Bogiem. To jest moment na transformacyjną decyzję. Prawdziwa wiara, zgodnie z przykładem Abrahama, wymaga cierpliwości i niezachwianego zaufania do Boga. On jest gotowy odwrócić twoją sytuację, ale musisz utrzymać nadzieję i mocną wiarę. W sierpniu przygotuj się na świadectwo realizacji boskich obietnic w swoim życiu. Jeśli oglądasz teraz ten film, kluczowe jest zrozumienie, że niezależnie od tego, jak dobry jesteś dla innych lub jak życzliwy się wydajesz, to zbawienie naprawdę ma znaczenie. Nie daj się zwieść. To, czego potrzebujesz, to znalezienie zbawienia w Jezusie Chrystusie, czyniąc Go swoim osobistym Zbawicielem. Jak stać się nowonarodzonym chrześcijaninem? Odpowiedź jest prosta, ale fundamentalna. Najpierw uznaj, że jesteś grzesznikiem i odwróć się od swoich grzechów. Szukaj szczerego nawrócenia w Jezusie Chrystusie. Proszenie o przebaczenie za swoje grzechy otwiera drzwi do zbawienia, które On oferuje. Ten krok jest kluczowy. Po uzyskaniu przebaczenia niezbędne jest uwierzenie w Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i osobistego Zbawiciela.
Wiara w to, że Jezus jest Synem Bożym, który przyszedł na świat, aby umrzeć za nasze grzechy, jest drogą do zbawienia. W momencie, gdy przyjmiesz tę prawdę, otrzymasz zbawienie. Jest to kwestia wiary i prostoty. Po zaakceptowaniu zbawienia najważniejsza staje się relacja z Jezusem. Silna i osobista relacja z Chrystusem jest kluczowa. Budując tę przyjaźń z Jezusem, będziesz mniej skłonny do powrotu do grzechu. Obecność Jezusa w twoim życiu będzie cię prowadzić ku czystemu i sprawiedliwemu życiu, chroniąc cię przed pokusą powrotu do świata. Pozwól, aby Jezus był twoim prawdziwym przyjacielem. Rozmawiaj z Nim o swoich potrzebach i dziel się swoimi myślami i zmartwieniami. Chociaż nie możemy Go zobaczyć fizycznie, nasza wiara zapewnia nas, że On zawsze jest z nami, prowadzi nas i podtrzymuje. Aby dowiedzieć się więcej o tym, jak wzmocnić swoją relację z Jezusem i zgłębić zbawienie, kliknij w film, który pojawia się na ekranie. A jeśli znalazłeś wartość w tym filmie, nie zapomnij zapisać się na kanał, aby otrzymywać więcej transformujących treści. To jest moment na podjęcie kluczowej decyzji i zapewnienie sobie przyszłości duchowej. Nie odkładaj swojej decyzji o przyjęciu zbawienia i budowie relacji z Jezusem.